Cześć moi drodzy, mam dla was ciekawy tutorial, jak ułatwić wam pracę w widoku 3D, aby ta siatka była tu trójwymiarowa, bardziej widoczna. Włączę gradient, to trzeba takie klawisze jak Alt B wcisnąć. Nie, nie, głupoty gadam, Shift B. Zaraz, przecież to było to. Sorry moi drodzy, Alt B wciskacie, wybieracie opcję jak tam. Use Customize User Interface Color Gradient. Ale ponieważ ja ustawiłem sobie już gradient, to pokażę wam, gdzie to robię. Customize User Interface i tu są kolory. Ja załadowałem z pliku to jest moja skórka. Jakbyście nie wiedzieli, jak ustawić gradient, to tutaj ustawicie top, to jest wierzchołek, bottom to jest dół. Dobra, ja ustawię bardziej kolorowy albo mniej kolorowy. To tu sobie przyciemnię to. Blender 2.93 skórka. Aha, nie mówiłem jeszcze. Zaraz powiem dalej o jednej rzeczy. Tylko zapiszę sobie tu na dysk, aby to było na dysku. 3ds Max Themes. Druga rzecz, na której chciałbym, żebyście zwrócili uwagę, to jest grid. Musi być kolor odwrócony, aby ona była biała, ta siatka. Zaraz, czemu ona nie jest jasna? Aha. A, rozumiem. Intensity by color, można to odwrócić. Set by intensity. A można tutaj manipulować tym, jak kto woli, tylko wam pokazuję, ale brakuje przeźroczystości. No dobra, zapiszę sobie grid. Grid. To zapisuję jako skórkę.
Następna rzecz, tu regulujemy wielkość siatki, Home Grid, Perspective View Grid Extent i tutaj powiększamy. A Grid Spacing to jest zmniejszanie 3D siatki, a tutaj zwiększacie grid siatkę jako domyślną siatkę. Uważam, że w ten sposób będzie się Wam lepiej pracować. Brakuje natomiast przeźroczystości siatki, ale mimo wszystko nie jest źle, powiem Wam. No to życzę Wam miłego dnia i do zobaczenia w następnym tutorialu o 3D Maxie.